Witajcie z powrotem na tym kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, znów przychodzę do Was z reading vlogiem. Ta forma po pierwszej próbie bardzo mi się spodobała, więc myślę, że będę zdecydowanie częściej tego typu filmiki nagrywać. Natomiast dzisiaj mam troszeczkę inny ten reading vlog, ponieważ poprzednim razem czytałam kilka książek, dawałam Wam właśnie update'y co do nich po 100 stron. Tym razem zostaniemy przy tej formie, że będę Wam dawać update co właśnie 100 stron, natomiast tylko i wyłącznie z jednej książki i dzisiaj mam dla Was do przedstawienia właśnie Draculę, którą będę czytać właśnie w trakcie tego filmiku. Stwierdziłam, że to jest po prostu najlepszy czas na tę historię. Także co do update'u właśnie co 100 stron, ta historia, ta właściwa historia ma 401 dokładnie stron, plus jest w tym akurat wydaniu przypisek po słowie dwudziestokilkustronicowy. Ja stwierdziłam, że to już sobie przeczytam na własną rękę i nie będę tego komentować, dlatego w tym filmiku możecie się spodziewać dokładnie 4 update'ów. Mam nadzieję, że ta książka bardzo mi się spodoba i właśnie wpisze się w teraz ten klimat taki jesienny. Także biorę moją książkę, mam tutaj pasującą do niej zakładkę, również mam pod kolor dobrane znaczniki i zabieram się za czytanie. No i przychodzę po pierwszych 100 stronach, tak jak obiecałam. Jest już w ogóle ciemno na dworze, więc musiałam włączyć światło. Jest to w mojej stałej scenerii, że tak powiem. Na wstępie Wam powiem, że ogólnie forma zapisu tej książki to jest w formie dzienników, zapisków właśnie w dziennikach różnych bohaterów. No i na wstępie, szczególnie właśnie w tych 50 pierwszych stronach, mamy jedynie zapiski Jonathana, czyli jednego właśnie z bohaterów. No i właśnie w pierwszych 50 stronach Jonathan zapisuje w swoim dzienniku cel podróży, to jak mu ta podróż mija, jakich ludzi w ogóle spotyka po drodze i jakie ma wrażenia właśnie z tych spotkań z tymi ludźmi, właśnie do domu hrabiego, bo on zmierza właśnie do tego zamku w celach służbowych, on jest notariuszem. Dopiero właściwie, z tego co pamiętam, był tam fragment o egzaminie, który właśnie on zdał przed wyjazdem tutaj właśnie do domu hrabiego i jego cel jest taki, że po prostu ma zastępować właśnie mężczyznę, który go wysłał, czyli tak jakby jego szefa, i właśnie przedstawić jedną nieruchomość, którą Dracula, hrabia Dracula ma zakupić w Anglii. Jeżeli chodzi o te spotkania Jonathana z innymi ludźmi, no to tutaj oni go ostrzegają, troszkę nawet był tam fragment, że jedna kobieta wręcz błagała go, żeby on odroczył trochę swoją tą podróż, albo najlepiej w ogóle nie jechał. Więc tutaj są takie pierwsze jakby przebłyski tego, że coś może być nie tak, natomiast Jonathan się tym nie przejmuje. I w ogóle to, co mnie zaskoczyło, że sam hrabia Dracula był dość szybko w ogóle wprowadzony w tę historię. Ja ogólnie spodziewałam się, że to trochę potrwa, zanim my go w ogóle poznamy, ale finalnie on się tutaj właśnie w tych zapiskach Jonathana pojawił naprawdę dość szybko. Więc tutaj też przez wzgląd na to, że ta postać się pojawia, no to mamy oczywiście opis samego Drakuli, mamy też opis właśnie całego otoczenia tego zamku, mniej więcej tego zamku też, jak w środku wygląda właśnie z perspektywy Jonathana. W dalszej części właściwie już pojawiają się takie pierwsze, wiecie, wątpliwości, pierwsze jakieś dowody, że coś faktycznie z Drakulą może być nie tak. I to właśnie Jonathan opisuje w tych dziennikach i jednym takim właśnie przykładem na to, że faktycznie no coś z tym Drakulą jest nie halo, to jest właśnie moment, kiedy Jonathan się goli, ma lusterko małe, ponieważ w całym tym zamku nie ma luster, nie ma na przykład nad umywalkami luster i tak dalej, co też go na początku zdziwiło, ale jeszcze to tak nie wzbudzało w nim podejrzeń. Natomiast wtedy, kiedy on jest w swoim pokoju, w którym właśnie Dracula go zatrzymał, właściwie chyba powinnam powiedzieć komnacie, bo to jest zamek, więc chyba komnata tutaj będzie bardziej pasować, więc on jest w tej komnacie, on się goli, ma to lusterko, no i hrabia Dracula wchodzi do tej komnaty i Jonathan go nie widzi, nie widzi odbicia Drakuli właśnie w tym lusterku, więc to jest pierwsza taka sytuacja, gdzie faktycznie on dostrzega, taki ma żywy dowód na to, że no jednak może coś być na rzeczy. Właśnie cała sytuacja Jonathana, to miejsce, w którym się znalazł, to wszystko zdaje się pogarszać wraz z tym, jak on pisze w tym dzienniku, każdy kolejny dzień gdzieś tam on traci nadzieję, że on wyjdzie z tego w ogóle żywy, z tego zamku. Także ma trochę już takie, wiecie, podłamanie, że faktycznie to może być pułapka, jest faktycznie niedobrze i pytanie, czy on w ogóle zdoła się wydostać. On podejmuje jakieś próby, ale cały czas jest coś, wiecie, coś odkrywa nowego po prostu, więc to jest takie budowanie napięcia. No i właśnie tutaj też w tych drugich 50 stronach, że tak powiem, dochodzi też perspektywa Mary, czyli z tego, co wywnioskowałam, narzeczonej Jonathana. Właśnie Mary podejrzewa też, że coś faktycznie może być na rzeczy i tutaj mam właśnie zaznaczony fragment, więc mogę go przeczytać. Patrzę na jego ostatni list i coś nie daje mi spokoju. Niby jego charakter pisma, ale słowa pochodzą jakby od kogoś innego. No więc tutaj jest pierwsza takie faktycznie już wątpliwość osoby bliskiej, która się martwi o Jonathana, która wie, że on tam pojechał, ale tak naprawdę no też nie zna sytuacji z tą Drakulą. Po tych pierwszych 100 stronach mogę na pewno powiedzieć, że najbardziej podoba mi się fakt, że wiecie, tutaj to wszystko, takie te niepokojące sytuacje są dokładane, przez co mam wrażenie, że ta akcja nie zwalnia i cały czas się coś dzieje, więc mam nadzieję, że faktycznie te kolejne strony, które są przede mną, również takie będą, również ta akcja nie zwolni i faktycznie też takie niepokojące i wiecie, mroczne sytuacje będą się namnażać, będzie ich coraz więcej i że się nie zawiodę finalnie. Ale na razie mega mi się podoba i naprawdę cieszę się, że zaczekałam z tą książką do właśnie tej pory roku i ja się utwierdzam w przekonaniu, że ona naprawdę pasuje pod ten jesienny klimat. Mamy już kolejny dzień. Ja wczoraj jeszcze przeczytałam wieczorem późno kolejne 100 stron, natomiast już się powstrzymałam z tym update'em i zostawiłam to właśnie na dzisiaj. W dalszej części, słuchajcie, kończymy już wątek taki bezpośredni Jonathana, mogłabym powiedzieć, ponieważ on się pojawia, natomiast bardziej w formie właśnie zapisków z dziennika Miny i on już właśnie nie ma tych jego stron z dziennika. No i jego wątek tutaj akurat nie chcę aż tak spoilerować. Wczoraj jak przeczytałam właśnie, jak się zakończył jego wątek, przynajmniej na ten moment, bo nie wiem, czy on się w dalszej części jeszcze będzie pojawiał tak bezpośrednio, no to uznałam, że on był troszeczkę taki być może urwany i może, nie wiem, pasowałoby mi bardziej jeszcze opisanie go. Natomiast dzisiaj rano jeszcze jak o tym pomyślałam właśnie i się z tym przespałam po prostu z tą myślą, to stwierdziłam, że w sumie on bardzo pasował i dodał jeszcze takiej tajemniczości, która jednak jest takim moim zdaniem no głównym gdzieś tam wątkiem w tej książce, bo tajemniczość tutaj i właśnie ten mrok, takie uczucie właśnie tej niepewności, no to to jest myślę, że najważniejsze właśnie w klimacie Drakuli. No i właśnie do końca tej pierwszej połowy książki już bardziej skupiamy się na kolejnej bohaterce, Lucy, to jest w ogóle przyjaciółka Miny. No i dzieje się z nią właściwie nie wiadomo co, ona zaczyna lunatykować, Mina to widzi, coś się z nią dzieje. No i przyjeżdża lekarz, lekarz jest przyjacielem narzeczonego Lucy, czyli Artura. No i ten lekarz, wiecie, obserwuje ją i w sumie nie widzi nic poza tym, że faktycznie ona jest osłabiona, ona jest bardzo blada. Natomiast w swojej praktyce nie spotkał się nigdy z czymś takim, żeby po prostu ktoś był tak naprawdę no, w 100% zdrowy, ale jednak coś mu dolegało, więc on nie zna tej, w cudzysłowie, tajemniczej choroby, która właśnie dotknęła Lucy. No a przez to, że po prostu nie ma pojęcia na temat tego, co może być tej Lucy, no to wzywa pomoc, wzywa lekarza z Amsterdamu, który zgadza się przyjechać właśnie do Lucy i ją obejrzeć. No i generalnie tutaj z każdą też stroną, z każdym właśnie wycinkiem z dziennika tego lekarza, no to coraz bardziej tak czuć właśnie taki niepokój o ten stan zdrowia Lucy, czy ona w ogóle wyzdrowieje. Są podejmowane właśnie próby przez tego lekarza z Amsterdamu, żeby pomóc jej. On właśnie coś już zaczyna podejrzewać. On w ogóle mam wrażenie, że jest taki Jeszcze bardziej tajemniczy, to znaczy w tym wszystkim, co robi, bo on zdaje się wiedzieć dużo więcej na ten temat, zdaje się mieć podejrzenia właśnie jakieś, ale on nie mówi temu drugiemu lekarzowi, tak jakby nie chce mu tego mówić, wiecie, tak od razu, tylko po prostu woli małymi kroczkami dojść do tego, czy to naprawdę jest właśnie to, co on myśli. No i ich podejrzenia, właściwie te podejrzenia głównie lekarza z Amsterdamu, potwierdzają się, kiedy oni obydwoje widzą dwie małe ranki na szyi Lucy. No i tutaj właśnie będą te próby kwiatów czosnku i tak dalej. On też nie będzie tak bezpośrednio mówił Lucy, o co chodzi, bo ona, wiecie, myślała, że dostanie kwiaty, ale jak zorientowała się, że po prostu to jest zwykły czosnek, no to generalnie trochę taka była zmieszana, natomiast no, ten lekarz nie chciał jej nic mówić. Tu są próby i tu jest właśnie to moim zdaniem mega dobrze przedstawione, że po prostu właśnie mamy taki bardzo duży niepokój wyczuwalny w tym, jak właśnie są te próby, żeby właśnie, wiecie, Lucy wyzdrowiała i tak dalej i ona raz się czuje super, jest pełna życia i tak dalej, a nagle po jakiejś nocy coś idzie nie tak i właśnie ona czuje się znowu bardzo osłabiona, jest bardzo blada i tak naprawdę jest krok od przejścia na tamten świat, że tak powiem. No i też co bardzo mi się podoba, to to, że właśnie do końca tej pierwszej części Dracula jest tak subtelnie pokazywany. On już nie jest tak właśnie bezpośrednio, tak jak miał wtedy kontakt z Jonathanem, tylko jest właśnie pokazywany w takiej formie symboli, powiedzmy, ponieważ są właśnie wspominane nietoperze, wilki, ale właśnie też te ślady na szyi. No i też jest on gdzieniegdzie wspominany jako właśnie postać tego mężczyzny, który gdzieś tam stoi, gdzieś tam obserwuje, natomiast no nie jest aż tak bezpośrednio, wiecie, wystawiony w tej historii. To właśnie jeszcze bardziej dodaje takiej tajemniczości i w pewien sposób właśnie niepokoju o tych wszystkich bohaterów i to, jak będzie się to rozwijać. Także na ten moment naprawdę bardzo mi się podoba ta książka, klimat tej książki. Więc co, ja znikam na kolejne 100 stron i widzimy się po tym czasie. No i słuchajcie, 3/4 książki jest już za mną. W ostatnim update'cie mówiłam Wam, że nie mam pojęcia, czy perspektywa Jonathana powróci, natomiast wystarczyło tylko kilka kartek i faktycznie jego zapiski z dziennika pojawiają się, znowu powraca, natomiast i tak w tej kolejnej właśnie, w tych kolejnych 100 stronach mimo wszystko miałam wrażenie, że najwięcej jest właśnie doktora Johna. No i właśnie wraz z zapiskami naszego doktora dochodzi nam kolejna postać, kolejny wątek dość ważny właśnie w tej historii. Natomiast zanim o tym opowiem, chciałabym Wam jeszcze opowiedzieć troszeczkę o Lucy, o tej sytuacji, która z nią się działa.
No i niestety byłam przygotowana właśnie na takie zakończenie, jakie tutaj z tą postacią było. Gdzieś tam po cichu, wiecie, myślałam, że może mogę się mylić, natomiast no faktycznie trafiłam w to, ale było i tak kilka wątków właśnie w związku z nią, które mnie zaskoczyły, więc to był akurat bardzo fajny element. Właśnie to, do jakich wniosków doszedł lekarz z Amsterdamu, w ogóle przepraszam, że go tak nazywam cały czas lekarzem z Amsterdamu, ale nie potrafię po prostu zapamiętać jego nazwiska, także wydaje mi się, że do końca, aż skończę właśnie tą książkę, on tak będzie przeze mnie nazywany. No a co do tej właśnie nowej postaci, to jest to pacjent doktora Johna i generalnie ten wątek właśnie z tym pacjentem, on się nazywa Renfield, był już wcześniej, ja o tym nie wspominałam, bo generalnie na tamten moment miałam wrażenie, że on tak, wiecie, to był dopiero początek i nie wnosiło to nic na tamten moment tej historii, natomiast teraz już faktycznie ma to jednak większy sens i zdecydowanie więcej go się pojawia i faktycznie on będzie taką też kluczową dosyć postacią. Ze względu właśnie na stan psychiczny Renfielda, on jest cały czas pod obserwacją właśnie doktora Johna. I słuchajcie, on już były sytuacje, gdzie on się właśnie wymykał, on uciekał z tego zakładu, natomiast jest pewien moment, kiedy właśnie doktor John odkrywa, że jego zakład znajduje się tuż obok posiadłości Drakuli. No i też taki kluczowy moment był w momencie, kiedy właśnie ten lekarz z Amsterdamu podzielił się właśnie całej tej grupce, czyli właśnie Arturowi, doktorowi Johnowi, Minie i tak dalej, tym, co w ogóle wie o samych wampirach i tym, że faktycznie oni mogą mieć do czynienia, a właściwie już tak na 99% mają do czynienia właśnie z jednym z nich. On zdaje sobie sprawę i przekazuje im tą wiadomość, że jednak to nie jest przeciwnik taki, którego można pokonać siłą, bo ma tej siły znacznie, znacznie więcej. No i też fakt, że to jest dosyć ważne, tutaj właśnie to się rozegrało na tej końcówce tych właśnie 100 stron, które przeczytałam, że on tak jakby wychodzi z takim pomysłem, że faktycznie Minę jako kobietę powinno się od tego odsunąć, powinno jej się gdzieś tam oszczędzić tych dodatkowych nerwów. No i tak się dzieje. I czy to będzie dobrym pomysłem? No to tutaj ja akurat miałam już wątpliwości w momencie, kiedy faktycznie jest opisana sytuacja z Miną, która faktycznie czuje się tak no dość słabo po jednej nocy, kiedy została właśnie sama. I jest to w ogóle tak świetnie opisane, więc to wzbudziło moje takie wątpliwości, czy oni faktycznie dobrze poczynili, że ją tak odsunęli, bo chcieli gdzieś tam, wiecie, jednak dbać o jej dobro, o jej stan, powiedzmy, psychiczny, bo też jednak no, ta śmierć przyjaciółki Lucy gdzieś tam jednak też ją dotknęła i te wszystkie, wiecie, informacje, których się dowiedziała, o tym, z czym mogą mieć oni wszyscy do czynienia, no to też gdzieś tam, wiecie, mogło nadszarpnąć jej nerwy. I tak jak spodziewałam się właśnie zakończenia wątku z Lucy, tak powiem Wam, że tych kolejnych właśnie ostatnich już 100 stron nie spodziewałam się kompletnie, to znaczy nie mam pojęcia, jak może się zakończyć właśnie ta cała sytuacja z Miną, czy moje gdzieś tam złe przeczucia sprawdzą się, ale też właśnie jestem ciekawa tego wątku z Renfieldem. Także no ostatnie 100 stron przede mną. Wydaje mi się, że jutro dam Wam już ten ostatni, ostateczny update i faktycznie podsumuję i całą tą historię, jak mi się podobała. No i co? Widzimy się po prostu już po skończeniu tej książki. No i co? Przychodzę już do Was właściwie z całym podsumowaniem. Właśnie przed chwilą skończyłam czytać całą książkę. Na początek małe sprostowanie. Ja na początku powiedziałam, że tam na końcu tej książki jest dwudziestokilkustronicowy przypisek i posłowie. Natomiast ten przypisek to jest dosłownie jedna strona. Jeszcze należy do tej właściwej historii i dopiero posłowie to jest taki, powiedzmy, dodatek, więc no ten przypisek przeczytałam, a to posłowie po prostu zostawię i sobie później na własną rękę to przeczytam. Ale przechodząc już do takiego właściwego podsumowania tej książki, no to ja wcześniej wspomniałam, że dla mnie ta akcja przez większość czasu pozostawała tak, wiecie, na równi i to tempo po prostu tej akcji było cały czas takie same utrzymane, a wręcz właśnie dochodziły jakieś sytuacje, które gdzieś tam, nie wiem, te emocje po prostu wzbudzały. No i tutaj miałam wrażenie, że w ostatnich 100 stronach ta akcja jeszcze bardziej przyspiesza i po prostu mamy tych emocji, tego zaangażowania właśnie czytelnika jeszcze więcej. I to, co również wspominałam, co jest też ważne, do samego końca ten hrabia zostaje właśnie taką pasywną postacią. On cały czas jest, on jest właśnie tym zapalnikiem tych wszystkich wydarzeń, natomiast nie bierze takiego aktywnego udziału. On się pojawiał właśnie bardziej na początku tej historii, tak jak już też mówiłam, kiedy Jonathan wylądował właśnie w tym jego zamku, natomiast później no już przekształca się to bardziej właśnie w taką symbolikę, że on faktycznie cały czas jest, no i później, to też wspominałam, wszyscy ci bohaterowie właśnie biorą udział w tym, żeby gdzieś tam jego działania powstrzymać. No i faktycznie tak pozostaje do końca, że on gdzieś tam nie bierze takiego czynnego udziału w tych wszystkich wydarzeniach. No i generalnie to mi pasowało mimo wszystko, natomiast powiem Wam szczerze, że nie dałabym tej książce mimo wszystko tych 5 gwiazdek, tej najwyższej oceny, bo miałam wrażenie, że ta końcówka, to samo rozwiązanie wszystkiego, takie, wiecie, domknięcie całej tej historii, nie wywołało na mnie takiego jakiegoś, wiecie, efektu wow, takiego dużego wrażenia. Ta książka cała, sama w sobie jest świetna, jeżeli chodzi właśnie o klimat, tym bardziej, jak już też wspominałam kilka razy, teraz jesiennie to jest naprawdę super, kiedy, wiecie, tym bardziej czytacie właśnie to wieczorami. Ja najlepiej po prostu się czułam, kiedy właśnie sięgałam po tę książkę właśnie wieczorem. No ale właśnie samo rozwiązanie tej historii no nie wywarło na mnie takiego wrażenia, żebym gdzieś tam się zachwycała tym. Natomiast całą historią właśnie przez większość czasu, no jednak ona była dla mnie świetna, więc i tak dostanie ode mnie dość wysoką ocenę. Natomiast tak jak mówię, no tutaj bardziej ją cenię za sam klimat, a nie za rozwiązanie. Sama postać Drakuli również, mimo że właśnie ona była przez większość czasu taką pasywną postacią, no to i tak gdzieś tam, wiecie, do mnie trafiła. Dlatego na pewno ze względu na ten mrok tutaj i na tą tajemniczość, ten klimat jest naprawdę świetny, więc jeżeli się czujecie w takich historiach, to na pewno Dracula będzie dla Was. No i to już by było na tyle w tym filmiku. Dajcie koniecznie znać, czy wolicie reading vlogi, w których jest kilka książek, czy tak jak właśnie w tym skupiamy się tylko na jednej, bo jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. No i na koniec tradycyjnie zachęcam Was do zerknięcia w opis i odwiedzenia mnie na innych social mediach. To Wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że do następnego.